Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Zdominowaliśmy kolejnego bieguna, dzięki temu mamy mapę odkrytą. I tak chciałbym jeszcze teraz, póki mamy troszeczkę czasu, zdominować następnego, tak żeby mieć już całą tą część mapy odkrytą w miarę porządnie. Dlatego w tym odcinku również wybierzemy się na polowanie na bieguna, znaczy na, przepraszam, na żyrafa. Nie tyle co polowanie, co próbę odnalezienia go i dominacji, żeby już mieć... O proszę, następne ptaszysko siedzi. Trochę mi się nie podobają te ptaszyska tutaj. One są naprawdę niefajne. Trzeba będzie jakoś ominąć. One na pewno na nas napadną. Ach, musimy się trochę cofnąć chyba w ogóle. No dobra, lecimy.
Powinienem walczyć z maszynami, a nie chodzić sobie tam i z powrotem.
I to myślę, że tutaj się trzeba będzie cofnąć i pobiec od tej strony w prawo. Mam taką nadzieję. Tędy? Nie tędy. Kurczę, którędy to? Czyli jednak tędy. Czyli jednak tam, gdzie są te maszyny. To mi się wcale nie podoba, że tam, gdzie są te maszyny. I te ptaszyska, i to wszystko takie groźne. No dobra. To lecimy. Tu jest ten duży trakt. Szeroki. Z następnym ogniskiem. Tutaj już jest troszeczkę bardziej niebezpiecznie, przyznam. Jakby... Rozumiem chyba, że mamy zawrócić. Dobrze mi się wydaje.
Chyba tam. No właśnie, wcale mnie to nie cieszy, że ta droga jakby bardzo mocno wskazuje, że trzeba iść... Nie, w przeciwną stronę. Tam. Gdzie jest ten żyraf? Tam gdzieś. Tam przez most, tamtędy. Gdzieś. I tam już nam pokazuje 490 metrów. Dobrze. No już mam jakieś względne poczucie kierunku. A widzę jakieś maszyny, których wcale nie chcemy, bo tutaj jest bardzo mało materiałów. W przeciwieństwie do tego naszego terenu takiego zalesionego, na którym zaczynaliśmy, tu jest bardzo mało materiałów na lekarstwa i na broń. No sobie pójdziemy górą, by tych zwierzątek tutaj, czy tych maszyn tutaj nie prowokować. Może nas nie zobaczą. Miejmy taką nadzieję. I walimy dalej.
Zachowam to na szlak.
Zachowaj, zachowaj. Będzie ci to na szlak jak najbardziej potrzebne. O, bieguny tu są. Ale to chyba nie są bieguny, nie? A może i są. Może byśmy sobie zdominowali jakiegoś i pojechali na koniu? Spróbujmy. Zróbmy tak. Obejdźmy je dookoła.
Biorę, póki się da.
O.
Czerwone światło.
Dobra. Bardzo fajnie. Te dwa zabiliśmy. Trzeci. Gdzie ten nasz jest? No dobra, i jest i biegun. Ciach! A to jest wielkogłów, nie biegun. Dobra. I padaj, jedź. Co ty taki wolny jesteś, wielkogłów?
Muszę zbliżać się do źródła sygnału.
Tu jest źródło sygnału, moi drodzy, ale również jest osada jakichś ludzi. I to mnie wcale nie cieszy, że to jest osada ludzi, bo oni na pewno nie będą.
Potrzebuję dostać się na głowę żyrafa.
Tak. O, już nas prawie zobaczył. Tam jest koleś.
Zabójcy. Co oni tu robią?
No właśnie. Trzeba będzie ten obóz jeszcze wykończyć.
Wygląda na to, że starają się schwytać żyrafa.
Jak to próbują schwytać żyrafa. A tam jest gościu. Śpi, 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 nie przejmuj się.
Idźcie sobie spokojnie.
No właśnie. Jak najspokojniej. A następny. Oj, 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 jest ich was tam więcej.
Ilu ich tam widzimy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu, ośmiu, dziewięciu. Tam jest jeden daleko. A zdjęty. Z tego miejsca, gdzie jestem, już mogę wskoczyć na żyrafa, także to jest dobra nowina. Zła jest taka, że oni pewnie będą sprawdzali to miejsce cały czas.
Dobrze, nikogo nie ma.
Schowajmy się tutaj. Tupie i tupie ten żuraw, strasznie. Znaczy żyraf. Żuraw. No, próbują go złapać. Rzeczywiście jakieś łańcuchy mu tu układają, zobaczcie. Skubani. Regenerujący. Pytanie, czy z tego miejsca, gdzie tutaj... Jak mam tam wejść na górę? Da się, jak myślicie? Chyba nie bardzo, nie? Skąd oni chcą na tego żyrafa wejść? Stąd bym skoczył. Tylko jak tam wejść na górę? Tędy nie. Tak chyba muszę wyczyścić całą tą wioskę. Może mnie nie zobaczą. Spróbujmy tak. Na razie chyba mnie nie zobaczyli. Leży? Tam na górze jeszcze jeden był, nie? O, jest. Główkę dostał.
No, pewnie będę mógł wskoczyć z tej konstrukcji, do której właśnie się próbuję dostać. Żyraf przechodzi na tyle blisko, żeby była taka szansa, a może i nie. Kurczę, ale będę musiał tyrolką dostać do tej drugiej. Dobrze, to już wiemy, co mamy w planach. No ale ktoś tu zostawił chyba jakąś wzmocnione strzały. No właśnie. Dobra, schowajmy się. Nadal chyba nie wiedzą, gdzie jestem. Jest ich tu trochę, ale tym się najmniej będziemy przejmować. Następny zdjęty.
Jak nie zaczniemy walczyć! Gotuj się na żądło cienia!
Ten się sam zabił. A tamten dostał nóżkę.
Nie przejmujcie się mną.
Tak jest, nie przejmujcie się mną. Ja was tutaj po kolei, na spokojnie porobię. Przejdę sobie dookoła tej budowli i pożegnamy się z wszystkimi. O, tu nawet któryś do mnie strzelał. O kurczę! Tego się nie spodziewałem. Tam jest jeszcze ten duży robot.
Skaziciel, no właśnie. Tego się w ogóle nie spodziewałem.
Wreszcie.
Chciałem wyczyścić cały obóz na spokojnie. A tu wygląda na to, że nie będzie to takie proste, jakby się wydawało. Tego skaziciela trzeba będzie zabić w pierwszej kolejności. Wow! O kurde, zrzucił mnie na dół. Uciekamy. Dziarką uśmiercacza. Cza, cza, cza. Uśmiercza. Uśmiercacza. Chodź, panie skazicielu.
Dobre trafienie.
Dziękuję. No to z głowy. To idę pozamiatać po tego, porozmawiać, podyskutować z tymi, którzy tam na końcu są. Myślę, że teraz mamy odpowiednie argumenty do dyskusji z tymi kolegami, którzy zostali tam na końcu. Także zapraszam. Duży, ciężki argument, ale myślę, że tutaj sprawa w miarę szybko się rozwiąże.
To wybierzemy trudniejszą wersję.
Skończyła się amunicja. Czoło?
To chyba wszyscy, prawda? Na całym tym terenie. No dobra, teraz po troszku. Co oni tu robili? I dlaczego próbowali złapać tego? Wiesz, że próbowali mu jakieś pułapki zostawiać na niego. Czy zamknęli mu drogę, że on nie może stąd wyjść, dlatego on łazi w kółko. Coś tu próbowali się pewnie dostać do jego pamięci, albo nie mając fokusów. Może gdzieś znajdziemy jakieś dokumenty? Zaraz zobaczymy. Pobawmy się przez chwilę w detektywa. Detektyw Kocur. Tam. Jak tam na górę? Gdzieś tam od środka chyba, nie? Szkło pustyni. To jest. Tu by się wydawało dostać na górę. Tylko jak? Stąd? Nie stąd. To jest wejście ewidentnie tędy. Takie trochę mylące są wszystkie te ich konstrukcje, bo wygląda na to, jakby można było wejść wszędzie, a nie można wejść nigdzie. Nie, to troszeczkę... A tam na pewno warto było na górę się dostać. Tylko pytanie, którędy. Też nie tędy. I też nie tędy. Może tędy i tędy? Też nie. No dobra. Kombinujemy. Na skrzynkę? Może na skrzynkę i na górę? Też nie.
To jak oni tam włażą, ja się pytam. Musimy się tam dostać na górę, bo inaczej nie wyjdziemy na tego żyrafa. Tu, tu, tu. Ha! Ha, ha!
Chyba uda mi się przeskoczyć stąd na żyrafa.
No, tylko tutaj co jest? Strzała porażająca. Jeszcze jedna strzała porażająca. Bardzo dobrze. Teraz możemy przebiec tu i pozabierać im wszystkie te dobre rzeczy, które tu mieli.
To się przyda.
A stąd na pewno uda nam się dostać na żyrafa. Ale zanim to przetestujemy... O! Nie uda nam się? No dobra, chodź żyraf.
Dać radę wskoczyć na żyrafa.
Już prawie tam jesteśmy, moi drodzy. Ładne są te żyrafy, majestatyczne. I jesteśmy na żyrafie.
Okej, czas się wspiąć na głowę.
Idziemy na głowę. Ojej, nie jedną ręką, nie łap się jedną ręką, bo się boję. Jesteśmy. No dobrze, zobaczmy, drogi żyrafie, jakie wiadomości ty miałeś dla nas. Pokaż nam większą część mapy.
Super. Żyraf, słoneczne stopnie. O kurczę, zobaczcie, co tam chodzi. Widzicie? Tam chodzą takie duże jakby dinozaury. Dobrze, że tam nie próbowaliśmy wejść bez pytania. No dobra. Okej. Żyraf zdradził nam tyle informacji, ile mógł zdradzić. Zerknijmy sobie na mapę. Mamy odkryty cały tutaj ten kawałek dookoła żyrafa. I nie tylko. Okazuje się, że to jest bardzo, bardzo dużo odmian zwierzaczków. Znaczy maszyn, a nie zwierzaczków. Jak też odkryło nam się tutaj miasto, którego nie znamy. I tu jakieś ciekawe miejsca. No dobra. Wracamy, moi drodzy, do save pointu. I będzie to idealne miejsce, żeby się na dzisiaj... Szkoda, że nie można go wypuścić stąd, bo oni go tu zamknęli. Ja ich tu wszystkich pozabijałem, ale wypadałoby go jeszcze uratować, tego żyrafa. To znaczy, no właśnie, zaczynam się powoli utożsamiać z tymi maszynami, a to nie jest dobre. To nie są dobre maszyny. No dobrze, save zrobiony. Schowajmy się tu w krzakach, żeby się nie dać zrobić tak jak ostatnio. I zobaczymy się w kolejnym odcinku. I myślę, że teraz już się wybierzemy powoli do południka, żeby dalej troszeczkę pociągnąć story. Także dziękuję bardzo serdecznie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej.